Dzień dobry, kłania się Jakub Pacześniak. Przeczytam trzy wiersze z numeru styczniowego Twórczości z bieżącego roku. Bez opamiętania. Bez opamiętania smarowaliśmy powidłami ten najlepszy z najlepszych chleb, pokrojony w złotonośne pajdy. Zajadaliśmy je z apetytem i zaraz chciało nam się pić, stojącym na progu podróży, według starych rozkładów jazdy pociągów, których już dawno nikt nie odprowadzał wzrokiem. Może jedynie nasze matki i siostry, jak je chcieliśmy widzieć, miłośniczki fiołków rosnących na kolejowych nasypach, które ciągnęły się het daleko w stronę Zarzecza i lasów na Babicy. W świetle nocy. W świetle nocy widziałem śnieg lekki i biały. Śnił mi się ogród za domem, drzewa bezlistne, wśród nich twój oddech parujący i miąższ rzecznych koryt, Lubczy, Wisłoka, górą zamarzniętych. Pod powierzchnią wód ciemnych przetaczanie do skręconych, gęstych korzeni. Łąki kwietne. Łąki kwietne rozpościerały się zaraz za drzwiami domu. Spływał z nieba strumień miodowego światła. Drzewa zwracały zielone oblicza w naszą stronę. Dolina wypełniała się postaciami z powietrza. Szliśmy, sądząc, że idziemy sami. W tym numerze ukazało się 6 wierszy. Zachęcam do lektury pozostałych. Natomiast pierwszy występ w Twórczości miał miejsce w roku 2006 w numerze 11 i pozwolę sobie na zakończenie przeczytać pierwszy z zestawu tych właśnie wierszy. Wieczór nieunikniony.
Może rozstania są po to, by czekać na powrót. Słowa oddalają się bez znaczenia. Zakupy, rachunki, porządki. Codzienność rozciągnięta do granic. Lektura tej samej gazety i książka z wierszem o śmierci, która zakradła się do miasteczka. Piwo albo lepiej lampka wina. Potem sny ciężkie, popołudniowe, zstępujące z gałęzi na gałąź. Coraz wyraźniejsze, aż do przebudzenia. Pamiętasz coś jeszcze? Spróbuj. Powiedz. Dziękuję.